No i dzień dobry w czwarteczek. Ja się szykuję do pracy. Kawkę już popijam. Dla tych, co nie wiedzą, ja jestem Ania. Na YouTubie Aniopka. O, wpadła mi łyżka. Witam Was wszystkich. <laughs> Gorąco, mimo że chłodem wieje. No, jednak wczoraj prysznic nie wyszedł, bo zasnęłam. Zasnęłam szybko. Nie wiem, jak was ustawić, żebyście wy widzieli i żebym ja widziała. No. Sobie przetestujemy ten korektor. Co to jest za korektor w ogóle? Rimmel. Tak się robi. Nie wiem, czy coś widać. O, taką grubą maszczotę. No, jeszcze tą hennę trochę przemyłam. Nie wiem, jak jedna jest już fajna, to z drugą jest coś nie tak i na odwrót, nie? Ech. Oho. Pojechał. Obudziłam się, powiem wam, zasnęłam dosyć szybko. I obudziłam się o 5:26. Znaczy już chwilę wcześniej tak leżałam, leżałam. Bo mnie zmyliło to jasno na dworze, że się robiło. Ale wszyscy jeszcze spali. Więc se myślę, że to jeszcze nie pora na wstawanie, ale leżałam, leżałam, już nie mogłam zasnąć. No i w końcu zobaczyłam na zegarek, a tam 5:26. No. Więc jeszcze godzinkę poleżałam, no i wstałam. I po co? Nie wiem. Jak nie trzeba, to człowiek wstaje, nie? A jak trzeba wstać, to się nie chce.
No. Dobra, dobra. Robimy testa. Ja robię tak, nie wiem, czy ja robię dobrze. Każdy niech robi, jak uważa. O, no nie ma tragedii oprócz tego. Pół gęby boli od tego. Gdzieś gąbeczkę nawet mam. Już parę razy mówiłam, bo... Ale jakoś mi... Spadaj! Spadaj! Na drzewo! No. Spadaj! I trzeba iść do pracy. A taki fajny, wolny dzień był. Kuźwa. No. Ja wam powiem. Widać, bo wypukłe. Ale nie widać czerwonego, nie widać. O, tu jeszcze jakiś. No. I tam proszę się na mnie nie obrażać. Bo tutaj jeszcze mam swoje życie, nie? Oprócz pracy i nagrywania. I to się tak nie da się. To się tak nie da się. Wszystko naraz.
Ja nikogo do niczego nie zmuszam i proszę mnie też nie zmuszać. No. Bo jak ja mówię, to mówię i nie rzucam nigdy słów na wiatr. Czy coś będzie, czy coś nie będzie. Więc by miałoby nie być, to bym powiedziała, że nie będzie. Wprost. No. O, swędzi nos. Nie, myślę, że ładniutko, nie? No, elegancko. Dobra, starczy tej tapety. No. Całkiem elegancio. Zaraz włosy wysuszę. Będzie gitara, gitara, gitara. No. O Boże, Boże. A teraz to by się człowiek znowu położył, nie? O Jezu, co to mi? Co to mi tu się? No, jeszcze przeżyć czwartek, piątek, sobotę, niedzielę, poniedziałek, wtorek. Potem środa wolna, 2 dni i 3 dni wolne. Ale to się człowiek rozleniwi, nie? To będzie ciężko później powrócić. No.
I gitara. Dobra, jeszcze trochę bronzera damy na poliki. Trochę różu, tuszu. I będzie gotowe. To ja kończę się malować, bo mi tak trochę niewygodnie. Kończę się malować i... A co ty chciałaś też? Makijaż? Makijaż chciałaś? Makijaża chciałaś? Wariacie? Czekaj, muszę się umyć ręce. No, idę umyć ręce z podkładu i tuszuję, tuszuję, brązuję, suszę włosy i ubieram się. Krzywo. Ja już gotowa. O. Tak się dzisiaj ułożyło. Kucyczek. No. Zaraz trzeba wychodzić. A ja sobie biorę sałateczkę. Córa narobiła sałateczkę. Taką. Z makaronem. Już próbowałam, pyszna, pyszna. Z makaronem, rukolą, suszonymi pomidorami, z piersią i z pestkami dyni. Sobie nakładam. Aż będzie miło iść na przerwę. No zawsze jest miło iść na przerwę. <laughs> Nie? O. Co se będę żałować? Taką stworzyła. Jeszcze na jutro będzie. Dobra, bez przesady. Bez przesady. No. Ma talent dziewczyna, ma talent w wymyślaniu takich różnych pyszności.
O, chowam. No dzisiaj nie mamy co na obiad, bo zupa już wyszła. Pusty gar stoi. Pyszna była zupka, przepyszna, pyszna, przepyszna. Myślę, że dzisiaj wpadną pyzy z mięsem, jak wrócę. Co to za biegi tu przełajowe, Rysiek? Co biegasz? No. Idź spać. <laughs> Mówię, idź spać, a nie idź tu. Tutaj nie. Po co tu idziesz? Co? Po co idziesz tu? Bo ty musisz, nie musisz. Idź się połóż. Całe łóżko masz wolne. Idź się połóż. Bo mnie obczepisz włochami. Wystarczy, że moje mam na sobie. Tu i tam. No, tu jeszcze nam zostały pieczarki. Prawie całe. Właśnie nie wiem, czy je do lodówki schować. Chyba je wsadzę do lodówki. No. To może coś z pieczarką zrobimy, nie wiem. Chyba że zupkę pieczarkową? Nie wiem, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. O! O! Się człowiek poprzeciąga. Troszkę, no, chowam śniadanie. Ja już mam, co mam? Torbę zapakowaną. Teraz będę musiała z niej wszystko wyciągnąć. Jezus Maria, jak mnie wystraszyłeś. Myślałam, że telefon leci. Po co się pchasz? No. Po co się tu pchasz? Oj, ty Rysiu, Rysiu. Ty to jesteś. Rysiu nad Rysie. I się patrzy. Tym posępnym wzrokiem się patrzy. Nie idź, mówi, nie idź. Musisz, matka, zarabiać na twoje karmę i twoje te kuwety. Twoje kuwety. Wiesz? No. Matka pójdzie i wróci. Nic się nie bój. Nic nie bój żaby. Co jak co, ale do ciebie zawsze wrócę. No. Nie pchaj tu mi tego włosia. Gwiazdo.
No i to taki poranek przed pracą, no i co tu robić? Nawet się nie ma za co konkretnego wziąć, bo wiecie, ten czas z rana tak leci, że człowiek się nie obróci, a już trzeba wychodzić. Nieważne, o której by wstał. Nie, Rysiu? No, to ja idę. Tak, aż ślinę przełykam. Te pyszne pyszności. Idę pakować. Jeszcze mam 10 minutek i będę wychodzić. No, ja wróciłam do domku i co dostałam pysznego. A kto ugotował takie pyszności?
Ja.
Ja. I kefirek. No, <clears throat> ja ledwo weszłam, od razu się wpakowałam pod kołdrę, bo powiem wam, coś się nie za bardzo czuję. Jakby mi się katar robił, ucho mi się przytkało, nie wiem. Jakieś przeziębionko chyba się przywlekło, więc ja zjem. Najpierw, wtedy się przebiorę w piżamsko i pójdzie w ruch. I to ostro. No, powiem wam. Ja nie wiem, co to się tu wydarzyło za wydarzenie. Rano się czułam dobrze. W sumie się czułam dobrze do godziny chyba 15. No, a później mnie coś zaczęło brać. Sorry, że ciemno, ale już ciemno. O, <laughs> i zapaliła. No to jeszcze raz pokażę po jasnemu. Pyszne ziemniaczki z boczusiem.
Tak.
Z kopereczkiem, z boczusiem, ze świeżym koperkiem.
Z cebulką.
Z cebulką i kalafiorek. Pyszne, pyszne. No i tak, no. I nie wiem, co to będzie.
Jeszcze jajko będzie, bo mi brakuje.
Tak, <laughs> bo się pytam, gdzie jajko. Mówi, że zapomniała o jajku. No mówię, to może być bez jajka, no ale robisz jajko, to ja też chcę jajko jedno.
No to mi brakuje.
Dwa jajka. No to jeszcze jajko. No. Jem, przebieram się, myję gębę, piję aspirynę i leżę. Nie ruszam się. I dzisiaj będzie tak, bo już nie ma co.
A rano wam dam znać. Znaczy jak wstanę jutro, dam wam znać. Czy to coś strasznego, czy tylko postraszyło. No to ja jem póki ciepłe.
Nie, jeszcze jajko.
O, jeszcze jajko. Jem póki ciepłe. A tylko weszłam, ściągłam kurtkę, od razu się pod kołdrę wpakowałam. Nie wiem, coś tak osłabienie wiosenne przyszło. Niedobrze. No ale jeszcze jest tydzień do świąt, więc jestem dobrej myśli, że nawet jakby coś miało być, to przez tydzień się wykurujemy jako tako i nie będzie tragedii. No, to tyle wam chciałam przekazać. I do jutra. Pa!